Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kratos kropka p l, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować zaległe zakupy growe za miesiące takie jak luty i marzec, więc zaczynajmy. Akcja rękawiczka, jak zwykle, wprowadzająca mój kanał. <laughs> Ok, więc lecimy. Pierwszym tytułem jest Tekken cztery. Wiadomo, znana seria bijatyk, bardzo szanowana przeze mnie. Jak widzicie tutaj screeny, lista postaci. Oczywiście te, co są na początku gry, ponieważ brakuje tutaj tych, które się odblokowywuje. O, The King of Iron Fist w Tournament cztery. Ok, tak wygląda. Tak wygląda wnętrze. Komplet jest, komplecik, płytka. pięć dyszek zapłaciłem za to. Polecam jak najbardziej dla fanów bijatyk. Następnym tytułem jest GoldenEye Rogue, Rogue Agent. GoldenEye, czyli szczerze tak naprawdę to jest chyba James Bond, zero zero siedem James Bond, tylko pod innym tytułem. Fajny F P S-ik. Przeszłem cały. Cały komplecik jest. Ok, lecimy dalej. No, będzie szybki filmik, ponieważ tych gier za dużo nie jest, a ja nie kupuję po kilka gier naraz, tylko po kolei, co chcę sobie ograć i przejść i pograć przy okazji jeszcze bardziej dłużej. <clears throat> Więc następnym tytułem jest Tekken pięć. Tego też nie trzeba przedstawiać bardziej. Kultowa seria bijatyk. Komplecik cały. Też również wszystko sprawnie działa. Polecam. Następnym tytułem jest Def Jam Vendetta. Tego jeszcze nie ogrywałem, mam zamiar to ograć. No, ale grałem kiedyś w Def Jam, Def Jam Fight for Nine, więc domyślam się, że to coś podobnego. Bijatyka, bijatyki raperów, uliczne bijatyki raperów. Powinno być spoko. Cały komplecik jest, jak widzicie.
Lecimy dalej. State of Emergency. Pierwsza część. Trochę pograłem w to wstępnie. No, fajne się wydaje. Gra od Rockstar. Czysta wyżynka. Tyle powiem, moim zdaniem. Czysta wyżynka. Rozwalanie wszystkiego, co wokół ciebie jest. Postaci wszystkich cywili, niecywili, strażników. Chociaż za cywili, chociaż cywili nie za bardzo, ponieważ punkty się traci, bo to jest jak się, się rozwala dane obiekty i strażników oraz gangi, to zbiera się punkty. Gra na tym polega. Tak wygląda wnętrze. Paragonik, komplecik cały jest spoko. Następną grą jest Freedom Fighters, którą skończyłem dzisiaj oficjalnie. Widzicie, From the Makers of Hitman dwa robili ludzie, tą grę tworzyli ludzie, którzy tworzyli Hitmana dwa. Fajna giereczka. Gra polega na tym, że zaczyna się wojna między, związ-, między Związkiem Radzieckim a Stanami Zjednoczonymi. Związek Radziecki zaczyna tą wojnę, a oficjalnie końcowo na końcu gry tą wygrywa, tą wojnę wygrywa, wygrywają Stany Zjednoczone. Tak wygląda screeny. Okay. Cały komplecik jest. Polecam. Polecam dla fanów takich gier typu T P P, strzelanki, klimaty wojny. Polecam. No i ostatnim tytułem jest na ten okres luty, marzec Dead to Rights. Dead to Rights. Gra zrobiła Namco. Tak wygląda screeny. Jeszcze w to nie grałem dokładnie. Chwilę na chwilę włączyłem, żeby sprawdzić. No i to jest taki, taka strzelałka T P P. Strzelaninka. No jak widzicie, tutaj jest niby holenderskie, ale gra jest po angielsku. Komplecik. Paragon. Tyle dałem. Pięć dyszek prawie.
No, okej. Ja wam przedstawię jeszcze z tej perspektywy, co zakupiłem w miesiącu luty, marzec, więc zapraszam Was na następne materiały z dalszych tytułów, z dalszych zakupów na dalsze miesiące. Nie wiem, czy to rozłożę znowu na dwa trzy miesiące, czy co miesiąc będę nagrywał, ale na pewno, ale obiecuję Wam, że będzie nagrywane. Może wkrótce pojawią się też jakieś gameplaye w końcu z danych tytułów, które posiadam. Postawię kamerkę przed telewizor i taki stary sposób, oldschoolowy, jak się kiedyś nagrywało. Nie będę się bawił w żadne gry, żadne grabery, easy cupy, kurde i tak dalej. Na spontana zrobić gameplaya z krótkim komentarzem. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnych filmików. Pokażę Wam tylko tutaj, jak to się przedstawia razem to wszystko. O, tak to wygląda. Takie zakupy przez te dwa miesiące. Jeśli chodzi o giereczki na P S dwa. Trzymajcie się. Na razie.